Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Ten odcinek będzie podzielony na dwie części. Pierwsza część będzie dotyczyła aktualizacji z numerkiem 6.50, zaś druga część będzie dotyczyła trwającej rozgrywki z numerkiem 6. Zanim przejdę do tematu, standardowo chciałbym zachęcić do subskrypcji tego kanału, zostawienia komentarzy i oczywiście lajkowania. To zdecydowanie pomoże w promocji tego kanału. Zatem lecimy z aktualizacją z numerkiem 6.50. Pierwszy punkt, poprawka. W Twojej chacie w zakładce Mieszkańcy poprawione zostało szczegółowe zestawienie mieszkańców pracujących o kopalni w świecie krasnoludów i przystań morską w świecie wody. To akurat tu możliwe, że... Chwileczkę. Dobrze. Chodzi dokładnie o tą cyferkę, tu 144. W tej chwili akurat na tym koncie już jeszcze nie mam pobudowanej ani kopalni, ani przystani w świecie wody. Ale tak czy siak po prostu ta informacja tutaj została poprawiona, ona po prostu wcześniej była błędnie wyświetlana. Drugi punkt, poprawka. W zakładce dotyczącej rozbudowy wszystkich struktur budowlanych dodane zostały cyfry pokazujące, o ile zostanie zwiększona produkcja, czy też limity na wybrany surowiec. Dodatkowo uzupełnione zostały braki zasobów lub limitów, jeśli nie było. Czyli tak, wchodzimy do naszej rozbudowy, jakkolwiek, bo to nie ma znaczenia. I chodzi właśnie tutaj o tą tabelkę. Wcześniej było tylko i wyłącznie napisane, że na przykład zwiększa limit, nie było napisane o ile. To jest zgłoszenie wielu, wielu graczy. Tak naprawdę już chyba, już dobrze pamiętam, już w trzeciej czy w czwartej rozgrywce te informacje tutaj wchodziły. Później Wujomir, który po prostu chyba do nas dołączył w trzeciej rozgrywce albo w czwartej, już nie pamiętam, to właśnie też zwrócił uwagę na to, że po prostu tych informacji tutaj nie ma. Także to jest akurat duża aktualizacja, bo tak naprawdę we wszystkich strukturach budowlanych to zostało poprawione. Trzeci, poprawka. Przebudowane zostały wszystkie tabele gospodarcze i tabela główna w Twojej chacie. I to chodzi o to, że jeśli po prostu tutaj klikniemy na naszych mieszkańców, a to może mieszkańcy może nie są dobrze pokazane, bo to jest akurat nietypowe, ale powiedzmy właśnie mam tutaj wełnę. No i w tym momencie mam tutaj właśnie informację, ile w ciągu 15 minut jest tego pozyskiwanego. W tej chwili mam 203. No i oczywiście jest lista w budynku, jakie są dopalacze tutaj działają, czyli premki. I jest suma. Poprzedni system był dość, dość nieczytelny, tu Harnaś zwrócił na to uwagę. Niektóre cyfry po prostu nie wiadomo dlaczego tam się pojawiły. O, to było dość, dość, dość trudne. No w tej chwili po prostu zwykłe sumowanie wszystkich tutaj elementów i dostajemy dokładnie tą cyferkę 203. Tutaj dodatkowo jeszcze jakieś tam premie, o ile one tutaj zwiększają dany surowiec.
A, może jeszcze tutaj wejdę do głównej tabeli. No i główna tabela też jest bardzo podobnie przedstawiona jak właśnie tamta szczegółowa przy wełnie. I tutaj mamy właśnie mieszkańców, niewolników, złoto. Wszystko jest napisane, że to jest co 15 minut, czyli każdy już nie będzie miał problemów z tym rozpoznaniem, <laughs> że to jest co 15 minut pobierany właśnie surowiec, łącznie z podatkami. No i tu właśnie mamy ta tabela oczywiście wraz ze zdobywaniem kolejnych poziomów, one się po prostu rozbudowują i tych informacji jest więcej. No ale zdecydowanie są czytelniejsze, to wielkie dzięki wszystkim, którzy zgłosili ten problem w tej tabeli. Tak jak mówię, te trzy punkty akurat to była jakby jedna taka wielka aktualizacja, naprawdę przy tym dużo, dużo czasu poświęciłem. Dobrze, czwarty, zmiana. Dodana została animacja tekstu tytułu we wszystkich otwartych zakładkach, to już mogliście zobaczyć, tu akurat się animuje Twoja chata, tabela gospodarcza. Dlaczego to się pojawiło? Ponieważ w wersji mobilnej, wersja mobilna nie kończyła nam się często właśnie tutaj zakładka tym zaokrągleniem, ponieważ te teksty, które tutaj właśnie są animowane, one są dość długie i powodowały załamanie linijek w wersji mobilnej. W wersji komputerowej akurat to nie dotyczyło, ale wersja mobilna jak najbardziej troszeczkę się tutaj wizualnie wykrzaczała i stąd właśnie to jest ta animacja. Dobrze, 5. Piąty punkt, nowość. Nowość. W pomocy kamienia runicznego świata pola Ragnaroku dodana została informacja, że wszyscy wojowie, którzy zginą w czasie bitew, trafiają do lecznicy w świątyni midgardzkiej. W zasadzie nie będę tego pokazywał, bo to jest proste. Czyli wchodzimy na szubieniczkę i tam informacja ta faktycznie jest. Faktycznie tu jeszcze są premki przewidziane w przyszłości, które po prostu będą nam leczyć wojów, na przykład w przypadku ataku bohatera, czy tam automatycznego, czy jakieś tam inne historie. No to jeszcze nie jest załadowane, jak większość wiecie, po prostu gra jest ciągle budowana, scenariusz praktycznie jest załadowany gdzieś tak około 27-28%. Jeszcze nie, świat mgły praktycznie jest tutaj w powijakach, dużo tam jeszcze nie zostało załadowanych, ze względu na to, że musiałem się cofnąć właśnie do tych spraw takich dotyczących właśnie wizualnych, czy też ergonomii, czy też no w jakiś sposób, żeby ta gra była czytelniejsza. O dobra, tyle jeśli chodzi tutaj o taką dygresję. Szósty punkt, poprawka. Poprawiony został odczyt mobilny zakładek w drogowskazie, statystyka i bohater w drodze. W zasadzie już chyba w wersji, przepraszam, w rozgrywce czwartej albo trzeciej, już w zasadzie tak jakby tutaj się trochę skupiłem na tej wersji mobilnej, żeby ona się dopasowywała, ale widocznie mi po prostu dwie zakładki tutaj umknęły. Dokładnie chodzi o tą zakładkę, czyli tutaj, gdzie mamy właśnie statystyki i tu, gdzie mamy bohatera. Też właśnie one się po prostu tutaj w wersji mobilnej trochę rozjeżdżały. Czyli trzeba po prostu było na lewo, prawo paluchem ciągać. No już to też zostało poprawione. Siódme. Zmiana. Animowana strzałka nad drogowskazem w wersji komputerowej jest nieskalowalna. To mogliście zauważyć prawdopodobnie ci, którzy są na komputerze, że ona tak idealnie w drogowskaz nie trafia, bo ona praktycznie się nie skaluje, jeżeli tu będziemy po prostu śmigać suwakiem i mapkę pomniejszać, powiększać. Dlaczego? Ponieważ osoby, które mają dość duże monitory, I w przypadku, gdy im się mapa skalowała, to ten właśnie migający kursor, ten czerwony, co teraz tutaj właśnie widać, on po prostu też malał. I nie zawsze wszyscy widzieli, znaczy widzieli to, ale no, nie było to takie dość agresywne. No w tej chwili po prostu ten, tak jak bohater i tak samo jak ta właśnie ten kursor cały w dół, on tutaj jest nieskalowalny w wersji komputerowej i po prostu go będzie <laughs> zawsze widać, żeby tylko po prostu na ten drogowskaz kliknąć. Dobrze. Ósmy punkt, nowość. Do obowiązków w drogowskazie dodane zostało leczenie wojów, jeśli są w lecznicy, i naprawa machin oblężniczych, jeśli są uszkodzone w warsztacie. W tej chwili oczywiście nie jestem na takim etapie rozgrywki, że już po prostu mam dostęp do świata Pola Ragnaroku. Jak widać, po prostu mam tylko wyłącznie Midgard. No i po prostu tych wojów nie mam, ale w przypadku, gdy nasi wojowie, jeżeli po prostu do świata Pola Ragnaroku wbijemy się, stoczymy tam pierwszą walkę i zdobędziemy, i jacyś tam nasi wojowie zostaną zlikwidowani, to w tym momencie oni, którzy w 100% trafiają do lecznicy, w tym momencie w drogowskazie, czyli tutaj w obowiązkach, pojawi się przy Jarlu Jorksenie, pojawi się informacja, że po prostu mamy niepoleczonych wojów. W przypadku zaś, jeśli na przykład zwiad znajdzie nam uszkodzoną jakąś machinę oblężniczą i ona trafi do warsztatu, tak samo tutaj się pojawi taka informacja, że w warsztacie mamy do naprawy machinę oblężniczą. Wcześniej tego nie było, teraz to jest. Nie pamiętam, kto to zgłosił. Fajny pomysł. Dziewiąty. Nowość. Uruchomiony został urlop. Kolejny temat, dość duży. Nie pamiętam, czy w czwartej rozgrywce albo w piątej ktoś zgłosił, że chciałby jednak mieć urlop. W zasadzie my te rozgrywki, które tutaj się trwają, one trwają gdzieś około 3 tygodni do 3,5, no maksymalnie do 4 tygodni. To w zasadzie tego urlop jak gdyby nie był potrzebny, ale jeśli we wrześniu będzie planowana właśnie ta rozgrywka, znaczy może to nie rozgrywka, tylko właśnie ta gra zostanie uruchomiona troszeczkę w innej jakby formule, to tam urlop na pewno zdecydowanie się przyda. Na przykład jakbyśmy chcieli na przykład pójść, przepraszam, <laughs> chcielibyśmy na przykład święta spędzić bez komputera, czy jakieś tam inne historie, po prostu będziemy mogli sobie w każdej chwili włączyć ten urlop i go wyłączyć. No jedyny tutaj taki warunek, który trzeba spełnić, to jest to, że nie możemy mieć wypraw ani które my wysłaliśmy do kogoś w każdej formie i tak samo wyprawy do nas podążające. Jeśli właśnie takie wyprawy istnieją, w tym momencie urlopu nie włączymy, włączymy tylko i wyłącznie, jeśli tych wypraw nie ma. Dobrze. I to była dość duża kobyła. Mam nadzieję, że przetestowałem jako tako, no także zobaczymy, jak to pójdzie, jak już będzie ta wrześniowa gra wystartuje w nowej formule. Unikam celowo słowa rozgrywka, <clears throat> ponieważ rozgrywki będą wbudowane, jak to się mówi, w tą grę. Dobrze, okej. Dziesiąty punkt, ostatni, nowość. Dodany został pierwszy film z pomocą pod tytułem Jak wygrać grę plebejską Bitwa w zakładce z grami plebejskimi w gospodzie.
Tak, ponieważ jest coś takiego, że zauważyłem już w poprzedniej rozgrywce, że jak nowi gracze wbijali się, to bardzo często grali we wszystkie gry plebejskie, oprócz właśnie bitwy. No mnie tak tknęło, bo wiadomo, no, żeby zagrać w bitwę, no to trzeba by było troszeczkę poznać ten mechanizm, ten algorytm bitewny, bo on identycznie działa w każdym tutaj przypadku tutaj walk w świecie Starej Waśni. No i właśnie taki poczyniłem film, taki pomocowy, właśnie jak wygrać grę plebejską Bitwa. Mam nadzieję, że to pomoże wszystkim nowym graczom szybko załapać, o co chodzi z tym algorytmem bitewnym i po prostu się cieszyć zwycięstwami. To by było na tyle, jeśli chodzi o sprawy aktualizacji. Przejdźmy może teraz do drugiej części, czyli rozgrywki szóstej, aktualnie trwającej, ale nim przejdę, no to chciałem tutaj pokazać, że właśnie Rolf zdecydował się o tym, że po prostu przekuje swoje denary starowaśniowe na kartę prezentową. Ja dzisiaj prawdopodobnie wieczorem będę się już tutaj z nim dogadywał o przekazaniu tej karty prezentowej. Misza, ty jeszcze dyplomu nie posiadam, także proszę o cierpliwość. Wiem, że Misza został już przez Assassino obdarowany upominkiem. Upominek też właśnie tutaj z Viking Age już poleciał, został dobrany. Także został dyplom. Ja w tym tygodniu ten dyplom prawdopodobnie odbiorę, prawdopodobnie kolejny film, jak tam się poczyni z aktualizacjami, tam z czymś innym, to praktycznie to tutaj już ogłoszę właśnie, że ten dyplom już u mnie jest. No dobrze, to by było na tyle. Przejdźmy teraz do rozgrywki. No i oczywiście standardowo zaczniemy od tematu naszej topki. No w zasadzie tu nie będziemy patrzyli, kto jest aktywny, bo to jest mało interesujące. Najbardziej interesująca jest topka. No i mamy na już poziom trzeci, ale pierwsze miejsce ma Adgaro. Wielkie, wielkie gratulacje, tym bardziej, że znowu standardowo jesteś graczem, który zagrał w poprzedniej rozgrywce chyba w połowie albo pod koniec rozgrywki dołączyłeś do nas. Także wielkie, wielkie gratulacje. Naprawdę świetnie. No i tu jeszcze chciałem o Adgaro powiedzieć. Poczynił Adgaro przepiękny utwór muzyczny Stara Waśń. Możecie w poprzednich filmach gdzieś tam w linkach zobaczyć. Postaram się w tym filmie też ten link umieścić do tej pieśni. Także polecam zajrzeć na kanał Adgara, posłuchać muzyki, naprawdę polecam. Drugie miejsce ma Mona Lisa. Wielkie gratulacje. Jesteś tuż, tuż praktycznie za Adgaro. Trzecie miejsce ma Fedę. I tu jest jakby nasze pudło. Niezmiernie jest to pocieszające, ponieważ mamy trzech graczy, którzy tak naprawdę są jakby tutaj wymianą pokoleniową. To nie są gracze z wersji 4.0, tych starszych wersji, także jak widać po prostu mamy tutaj, powoli nam się tworzy nowa, nowa ekipa. Czwarte miejsce Mieszko. No to już nasz stary weteran. <laughs> Może nie stary, przepraszam za słowo stary, nasz weteran.
Z poprzednich też wersji, także wielkie gratulacje. Piąte Kaladan, super teraz ciśniesz, naprawdę rewelacja. No i szóste Chocimir, siódme Kleopatra, ósme Wujomir, dziewiąte Ulanowski, dziesiąte Markuson, 11. Virtual, 12. Rozmaryn, 13. Dante, 14. to jest moje konto. Ja z wami gram. Tylko że znowu mamy taką sytuację, że ilość zgłoszeń, które teraz się pojawiły i napraw, no powoduje, że trochę mnie to przetrzymuje. Liczyłem na to, że będę wyżej w statach, no ale niestety, po prostu muszę znowu odpadać pomalutku, ale mam nadzieję, że jak tutaj pchnę jeszcze tam chyba z 5-6 poprawek lub też właśnie nowości, to mam nadzieję, że troszeczkę pocisnę mocniej. 15 Asgorod Stary, 16 Misza, 17 Bolemir, 18 Ragnar, 19 Rolf Brodaty. Tak, Rolfie, dzisiaj do ciebie wieczorkiem się odezwę w sprawie właśnie tej karty prezentowej. 20 Ligia, 21 McKenobi, 22 Assassino, 23 Adan, 24 Gromek, 23, 5, przepraszam, to jest chyba Mitsu, tak mi się wydaje, 26 Shuit, 27 Blantozaur. Na pewno Boromir zaczął tutaj z nami grać, to jest też weteran, 28, 29 Diakon, przepraszam, Diakon. 30 hrabia Małopolski, hrabia Małopolski się trochę spóźnił, ale ja wiem, że pociśnie i to ostro. 31 Księżniczka, 32 Staś, 33 Olafek, 34 Mściwoj, 35 Żel 83, 36 Friski, 37 Gato, 38 Sir Liry King, 39 Czemu, 40 Pogromca Wielki, 41 Mi się nie chce, no mi się nie chce, chyba nie masz czasu na grę, widać, bo wiem, że się zalogowałeś na starcie i tutaj stoi, ale liczmy na to, że pociśniesz jeszcze. 42 Żółwik, 43 Pestior, 44 Arni, 45 Whisper, 46 Elvis, 47 Wielki, Wielki Lechit, 48 Aragon, 49 Sagittarius, 50 Salamon Kene, chyba, 51 Wesemir, 52 Robercik. No ja dalej chyba nie będę czytał, bo ja nie wiem, czy to już nie dalej nie będę farmy. Tak czy siak tych kont zostało utworzonych w tej chwili aż 76. Także jak widać, większa połowa to już na pewno farmy będą. Także będzie jest co walczyć. Pamiętajcie, pomalutku, może nie teraz, bo to wiadomo, te farmy powstaną dopiero za kilka dni, ale już trzeba mieć z tyłu głowy właśnie budowę, przepraszam, zakup bohatera. Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą drugą część, rozgrywkę trwającą z numerkiem 6. Widać tutaj właśnie jeszcze raz właśnie tutaj pudło, <laughs> niech się nam wyświetli, także naprawdę wielkie gratulacje. No i co, na sam koniec chciałbym jeszcze raz zachęcić wszystkich do subskrypcji tego kanału, zostawienia komentarzy, oczywiście lajkowania. Dziękuję ślicznie za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zaklikania w gospodzie starowaśniowej. Pozdrawiam.